Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. Dzisiaj zajmiemy się w odcinku, jak zapędzić U S T do pracy na Kava Swapie. Wam pokażę. No, było też sporo takich zapytań, więc lepiej zrobić filmik, żeby każdy zobaczył, niż każdemu pojedynczo tłumaczyć, o co mniej więcej chodzi. Najpierw sobie zdepozytujemy na Kava Swap U S T. Jak mamy już podłączony portfel do Kava Swapu, wchodzimy w salda. Idziemy sobie na U S T, klikamy załaduj. Nie, sorki, zaraz, zaraz, muszę jeszcze z Osmosis wypłacić. E, Withdraw na os-, z Osmosis, bo musi być na Keplr Wallecie. Potrzebujemy, żebyśmy mieli troszkę Luny na portfelu, też na Keplr, e, Keplr Wallecie. Dobra, i to sobie już pójdzie. Dobra, transakcja successful. Także potrzebujemy sobie tutaj zaraz, yy, przejdziemy właśnie, jak ma zarabiać to U S T. Ogólnie chodzi o pożyczki, czyli pożyczamy, yy, U S, yy, będziemy pożyczać nie U S T, tylko U S D X. Trzeba będzie zmintować na stablecoina na, yy, na platformie Kava, yy, Kava właśnie kropka I O. Zeswapujemy do U S D X i tutaj nam zarabia, tutaj ekstra taki dodatek zero przecinek piętnaście, niby niedużo tego U S D X. Tutaj mamy, będzie to zarabiało kawę i tego token Hard, co jest na, yy, na Kava Swapie. I to zarabia właśnie według tego systemu, yy, że my się możemy miesięcznie odbierać, raczej tam jest czterdzieści parę, co po czterdzieści parę dni zarobek i możemy zarobek odbierać, yy, to już są daty na przykład właśnie takie od, yy, dalsze, yy, drugą część. Także nie wszystko jest od razu, tak żebyście wiedzieli, ale po prostu nie leżą, po prostu zarabiają. Plus jaki jest, mo-, możesz nawet powiedzieć z tym, że tak na przykład byśmy wrzucali, yy, na Osmosis na przykład U S, U S D, U S T na Osmosis do zarabianie, to tutaj jest, e, na pulach, zaraz pójdziemy na pool i znajdziemy sobie U S T, ale chyba ja ostatnio wycofywałem. E, weźmy sobie statystyki.
U S. Y, z euro weźmy sobie, bo to jest stablecoin do stablecoina, no to pool jest numer taki, dobra, zaraz sobie go sprawdzimy. Pierwszy lepszy kliknę, a, a, a zmienimy na, na ten pool. Tak najszybciej jest wyszukać. <laughs> No fund. Co jest no fund? No, dużo użytkowników, coraz czasami wolniej chodzą nam te, te strony. Oj, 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 oj. Dobra, sprawdźmy sobie, czy w międzyczasie, żeby nie tracić czasu, czy można załadować sobie yy, właśnie już U S D salda. Klikamy sobie załaduj max. Klikamy tak, żeby potwierdzić transakcję i dać jakąś opłatę. I zrobimy sobie tutaj najniższą, niech sobie to idzie, niech się załaduje. Transakcja jest przetwarzana. Także idziemy sobie tu, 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 tu na to pool. Pool i atom, N G N euro, euro osmo, atom euro, U S T. O, jest. I tutaj jest tak. osiem procent, jeżeli jest ubonding jeden dzień, czyli musimy czekać jeden dzień, żeby odblokować. Tu dwanaście procent siedem dni trzeba czekać, a tu jest szesnaście procent, żeby odblokować po czternastu dniach. Czyli na czternaście dni mamy środki zamrożone, które i tak zarabiają, ale nie możemy nim zrobić. Na Kava Swapie możemy sobie odblokować praktycznie od razu i mieć już na przykład do działania. Właśnie z tym jest tutaj plus. I tutaj mamy tak. I teraz yy, załadowało mi, idziemy na mennicę, czyli mint. Klikamy dostawa.
Dostarczać max dziewięćdziesiąt jeden. Klikam, żeby potwierdzić transakcję. Tu już opłatę będziemy mieli w kawie. Yy, zrobimy sobie na średnią transakcję, żeby to szybciej, szybciej poszło. I dobra, transakcja nam się przetwarza. Potwierdzone, gotowe. No to teraz tutaj. I teraz musimy sobie z tego U S T pożyczyć sobie, pożyczać max dziewięćdziesiąt dwa, weźmiemy dziewięć, tak, wyrównamy, żeby szybciej ta transakcja szła. dziewięćdziesiąt dwa, pożyczamy. O, to jest stablecoin do stablecoina. Znów zrobimy średnią transakcję. Potwierdzone. I teraz idziemy na pożyczki. Wrzucamy w supply w pożyczanie. Gdzie jest tutaj? Tutaj U S, bo zamieniliśmy nas, y, zmintowaliśmy właśnie do takiego U S D X-a. I teraz dostawa dziewięćdziesiąt dwa. I tak widzicie, to zero piętnaście na minimalny procent na tego U S D X-a, ale większość nagród jest tak jak właśnie w tym ich systemie czterdziestoparodniowo i rocznym, gdzie jest większy procent, yy, tak zarabia w tym hardzie i w kawie. I dostarczać. Aż zrobił tę średnią. I gotowe. I teraz tu już mam sto dwadzieścia dziewięć. Można jeszcze dodatkowo, co można zrobić? Pożyczkę zrobić i pożyczać. I limit sześćdziesiąt procent tej sumy, której, którą teraz wrzuciliśmy. Czyli, znaczy taki limit mam, znaczy to nawet jest trochę mniej niż sześćdziesiąt procent. Czy tam było dziewięćdziesiąt, czyli gdzieś trzydzieści trzy procent, coś takiego ponad mogę pożyczyć. Opłata odsetkowa zero osiemdziesiąt dziewięć i nagroda R S O zero, o, czyli to jest ta roczna, to właśnie, yy, to jak się kliknie, ona będzie różna. I pożyczamy approve.
Gotowe. I teraz co ja mogę z tą, z tą pożyczką zrobić? Wrzucić w supply, żeby więcej zarabiało. Max. Dostarczyć. I wtedy wykorzystałem. Jeżeli będę chciał się wycofywać, po prostu wtedy wycofuję jakąś część, spłacam pożyczkę. Zarobek z pożyczki to wiadomo mam, e, odkłada mi się tutaj, że to, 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 tu, tu akurat ostatnio claimowałem pierwszego i teraz będę mógł za czterdzieści pierwszego, dzisiaj mamy piąty, czyli czterdzieści siedem dni wyszło, za czym mogę wypłacić e, zarobek, bo ostatnio pierwszego, pierwszego likwidowałem, ale aha, nie. Ja drugiego albo trzeciego to likwidowałem, zapomniałem sobie o tym, żeby wypłacić i tak, czyli będzie czterdzieści pięć dni tutaj dokładnie, e, co czterdzieści pięć dni możemy claimować te tokeny twardego, kawę i, i ten S W P. Tutaj następny mogę claimować piętnastego grudnia, pierwszego lutego, piętnastego lutego i to mi się już cały czas, widzicie, tutaj te sumy się odkładają. To jest to, co piętnastego kwietnia na bieżąco się odkłada, czyli mam już półtora twardego, tego i już ponad połowę kawy. Jeżeli chodzi o nagrody yy, za Akasha, jeżeli rzucacie w supply, to to można na bieżąco odbierać. Trzeba by mieć więcej, żeby to szybko zarabiało. Yy, zarabiało. Ja mam więcej A K T akurat w stakingu wrzucone niż yy, tutaj wrzucone na pożyczki, czyli udostępnianie pożyczki. No dosłownie dwadzieścia dwa A K T. Nie dużo, ale tu jest ładny procent na A K T. Yy, na atomie pożyczki czterdzieści siedem. O, tutaj opłata odsetkowa zero dziewięćdziesiąt trzy. Yy, gdzieś tu jeszcze pożyczałem. Yy, na kawie nie pożyczałem, na twardym jeszcze nie. I jeszcze chyba tak. Tutaj, przez to, że dodaję całe płynności, mogę sobie jeszcze na hardzie yy, wziąć na przykład yy, pożyczkę. Limit sześćdziesiąt procent, mogę dziesięć, dziesięć dolarów wziąć. Pożycz. <coughs> Approve. Przez to, że tam udostępniam ten, to nabywam jeszcze uprawnień do, na pożyczanie właśnie na, na tym hardzie. I tu już właśnie wypożyczyłem sto osiemdziesiąt cztery dolary, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć hardów. Gotowe. I teraz dostawa. Wycofać maksymalnie i dostarczyć.
Jeżeli po prostu widzicie jakieś zyski, czy coś się z rynkiem nie, źle dzieje, to na przykład lepiej zwrócić tutaj tą e, kasę i na przykład na samej dostawie płynności do pożyczek e, działać. Ale myślę, że nie będzie tak źle. Można sobie podziałać na jakichś mniejszych sumach, nauczyć się tego na przyszłość. Bo też można na przykład, przez to, że dostarczymy, dostarczymy jakąś płynność, będziemy mogli coś tutaj z tej płynności pożyczyć na niskim procencie, wrzucić sobie jeszcze w zarabianie, żeby nam zarobiło, zarobiło na tą, na te odsetki i jeszcze plus zysk. I, i tak można sobie nakręcić, na przykład zrobić yy, powiedzmy z jakiejś tam sumy, yy, którą wrzucimy w supply, żeby w pożyczki na przykład yy, tysiąc, to będziemy mogli mieć w sumie w obrocie tysiąc trzysta czy tam tysiąc czterysta yy, dolarów w formie tych kryptowalut. Także też to trzeba yy, przewidywać, że też kryptowaluty mają różne, różne wartości. Czasami będzie trzeba poczekać z niektórymi, żeby na przykład odbiły, czy tam urosły i wtedy na przykład dopiero zamieniać. I tak to działa właśnie na Kava Swapie. Yy, mam nadzieję, że Wam się podoba. Dzisiaj jeszcze pod wieczór coś nakręcę, bo po południu nie dam rady, bo mam trochę newsów nazbieranych, fajnych, ale nie dam rady, bo za niedługo będziemy jechać na takie urodziny yy, dzieci i takie party dla dzieci jest urodzinowe do znajomych, tam się będą bawić, także parę godzin nas nie będzie, trzeba się przygotować i, i nie będzie czasu. Także ten filmik uploaduję, wrzucam Wam, żebyście sobie po prostu obczaili. Także tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć!